Przykład takiego zadania z wartości proporcjonalnych i odwrotnie proporcjonalnych. Więcej o tym dowiecie się u mnie na stronce w sekcji zadania tekstowe. Natomiast ja tu chciałbym tak pokazać taką pewną wskazówkę. No mamy taki przykład. W czasie trzydziestu minut pięciu pracowników wykonuje pewną pracę. W jakim czasie tę samą pracę wykona piętnastu pracowników? No to oczywiście domyślamy się, że jeżeli mamy stałą pracę i ilość pracowników wzrasta trzykrotnie, no to czas zmniejsza się trzykrotnie, więc praca zostanie wykonana w dziesięć minut. Formalnie byśmy wykon- wykonali to zadanie, rozwiązując sobie takie równanie. Jeżeli x założymy jako, no to dostaniemy piętnaście x ma się równać trzydzieści razy pięć. No i stąd mamy, czyli czas pracy to jest dziesięć minut. No tutaj jeszcze mogłem dopisać jednostki czasu, tak? W tego typu zadaniach często mamy właśnie trzy wartości: czas, ilość pracowników, czy też jakąś inną wartość i pracę. No i musimy się zastanowić, która, czy to są wartości odwrotnie proporcjonalne, czy nie. Jeżeli mamy z tym problem, ja tu Wam pokażę ogólną regułkę, którą można zastosować. Wszystko polega na ułożeniu ogólniejszej proporcji. Popatrz, na samym początku w liczniku piszemy P jako wartość, którą się nie zmienia, przez, no i tu możemy sobie wybrać minuty czy ilość pracowników. Ja sobie zapiszę, że przez pięć ilość pracowników i to jeszcze, czyli to, czyli to jest nasz licznik jakby w tej proporcji. W mianowniku piszemy, że to ma być na trzydzieści minut, tak? No i to się równa znów P przez piętnaście, tak, w tym momencie i to przez x, czyli nasz szukany czas. No i na krzyż otrzymamy, czyli w tym momencie, gdy to dzielimy, ten ułamek dzielimy przez to, otrzymamy P przez pięć razy trzydzieści minut. To nam się tak uprości ładnie do takiej, do takiej, do takiej proporcji przez P przez piętnaście razy x. No i stąd rozwiążemy sobie tą proporcję. No i x równa się pięć razy dwa, dziesięć minut. Przeanalizujcie sobie ten przykład jeszcze raz. Tutaj w x może być w tym miejscu, a ilość pracowników może być w tym miejscu, nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby tu na samej górze była wykonana praca.